Era wodnika. Wkrótce zobaczymy inne wydarzenia. Kochani, cały ten chaos i strach, korupcja i kontrola, którą teraz widzimy, są manifestacją rozpadającej się zasłony. Możemy być nadal przywiązani do tej zasłony, co jeszcze bardziej skomplikuje nasze sprawy, albo porzucić to i wejść w nowy paradygmat pokoju, dobrobytu, miłości dla wszystkich. Energie już dojrzały do tego, aby wykonać ten jakościowy przeskok. Już obserwujemy przebłyski tego i ujrzymy jeszcze inne wydarzenia. Nowe wynalazki, technologie i odkrycia będą jednoczyć, budzić i inspirować, przynosząc uzdrowienie ludzkości na planecie, na naszej planecie, sposobami, które wcześniej były tylko w dziełach science fiction. Zmiany w sposobie działania ludzkich struktur w najbliższej przyszłości doprowadzą do zmian w tak dużym stopniu, że będą one nie do poznania. Będą się one opierać na zasadach uczciwości i przejrzystości i będą użyteczne, przydatne dla wszystkich ludzi. Wszystko inne po prostu nie może mieć kontynuacji w miarę naszego podążania naprzód. Energia znacznie przewyższająca jakąkolwiek ze znanych form opartych na separacji będzie podążać na czele zachodzących światowych zmian. Ta energia znajduje się w każdej komórce. Ona jest w każdej żywej istocie we wszechświecie. Tą energią jest miłość. Bądźcie otwarci i gotowi, aby umocować ten nowy świat, aby umocnić ten nowy świat, który jednakowo kocha i wspiera każdą żywą istotę. Niech świat miłości i miłosierdzie stanie się domyślnym ustawieniem w waszym sercu, aby wszelkie wybory, jakich dokonujemy, pochodziły z tej właśnie przestrzeni. Niech nasza piękna planeta i wszyscy jej mieszkańcy powrócą do swojego pierwotnego stanu zdrowia i dobrobytu, aby niebo mogło w pełni zagościć we wszystkich naszych obecnych realiach. To lub coś dużo więcej jest teraz dostępne dla nas wszystkich i tak to właśnie jest. Wdzięczność wszystkim, którzy wspierają i udostępniają tę pracę.